Cześć, cześć, Kasper z tej strony. Mamy dwudziestego czwartego maja. Trochę się rozpadało na zewnątrz, dlatego wstęp kręcimy w środku. A ja Was zapraszam na szóste już, szóste chyba, podsumowanie miesiąca budowy Dzień po Dniu w Kosakowie. Oznacza to, że minęło pół roku od rozpoczęcia budowy, około pół roku. Podsumowanie miesiąca to seria filmów, w których yy, raz w miesiącu, które nagrywamy raz w miesiącu na największej budowie, którą obecnie prowadzę, którą obecnie jest budowa osiedla bliźniaków w Kosakowie. I podsumowujemy sobie, co przez ostatni miesiąc na, na budowie się zmieniło, jakie prace poszły do przodu, jakie problemy napotkaliśmy po drodze w trakcie realizacji tych prac oraz w jaki sposób je rozwiązaliśmy. Ostatnie podsumowanie miesiąca kręciliśmy ponad miesiąc temu, bo siedemnastego, około siedemnastego kwietnia, z tego co pamiętam. Na budowie zmieniło się sporo, minął ponad miesiąc, także no, musi się zmienić sporo, jeżeli ta, ta robota ma iść. W skrócie telegraficznym zakończeniu, zakończone zostały ścianki działowe na całym osiedlu, została zakończona instalacja wodkan na całym osiedlu, zakończył się montaż styropianu oraz parapetów zewnętrznych i kleju i siatki, także elewacja jest już całkowicie przygotowana pod warstwę wykończeniową, pod, pod położenie po prostu struktury i deski wyciskanej oraz została wylana posadzka na, na połowie budynków i rozpoczęły się prace związane z ociepleniem poddasza. Serdecznie zapraszam do wspólnego spaceru, a teraz zmienimy, zmienimy trochę scenę, otoczenie, żeby, żeby nie było zbyt nudno i ponuro. Tak jak widzicie, za nami jeszcze miesiąc temu w tym miejscu, w którym stoimy, gdzie te płyty tutaj leżą, obok leżała jeszcze kupa drewna, jakiś desek, ścinek płyt i tak dalej. Tutaj dogadaliśmy z, hydra- z hydraulikami, że jeden z hydraulików ma brata, który po prostu potrzebuje to drewno, czy tam do palenia, czy, czy do jakiegoś tam, do jakichś tam robót. No i na kilka kursów samochodem on po prostu sobie to wziął i zabrał to drewno. Od zawsze wiedziałem, że Passaty to bardzo wszechstronne pojazdy. Bardzo mnie to cieszy, bo jest mniej po prostu takiego ścisku na budowie, gratów na budowie niepotrzebnych rzeczy. Tutaj po prostu no, należy pamiętać o tym, że nieważne, czy to jest robota w środku, czy, czy roboty wewnętrzne, czy na wykończeniówce, czy jakieś roboty zewnętrzne, zawsze ten porządek na placu budowy trzeba zachować, bo po pierwsze ułatwia to organizację pracy i ewentualne transporty i rozładunek materiałów budowlanych, a także, a także wpływa na, na nasz wizerunek i u inwestora, i u wykonawców po prostu na, na danym placu budowy, którzy nie są związani z danym tam, z, da, z danym zanieczyszczeniem. W normalnej sytuacji budowa jest rozreklamowana, od razu wiadomo, kto, kto dany obiekt realizuje, jaka firma, także tutaj no, należy na to zwracać szczególną uwagę, szczególnie w przypadku stali i w przypadku drewna, bo to są produkty, powiedzmy, łatwo zbywalne, tutaj złomowców jest co niemiara, każdy tam chce w łatwy sposób zarobić pieniądze na odpadkach, a drewno to też tam przeważnie komuś się tam zawsze przydaje i, i jest ono po prostu zabierane. Co do zwrotów materiałów budowlanych, bo to oczywiście też W, w to wchodzą materiały budowlane, które nam zostały, które są pełnowartościowe, po prostu są całe opakowania. Zostało nam trochę tych bloczków, ale tu, tu już mówiłem chyba dwa albo trzy podsumowania temu, że dogada, jesteśmy dogadani z hurtownią, z dostawcą tych materiałów, który po prostu zrobi zwrot. Zostało nam też dziesięć metrów sześciennych styropianu, tutaj trochę się pomyliliśmy w obliczeniach, na szczęście. Okazało się, że w pobliżu, na, na działce sąsiadującej sąsiad będzie, będzie po prostu robił elewację u siebie w budynku jednorodzinnym i chętnie styropian od nas odkupi, no i po prostu w tej samej cenie, co kupiliśmy go z hurtowni, w tej samej cenie po prostu on został odsprzedany do sąsiada i wszyscy tutaj są szczęśliwi i zadowoleni. Nie ma co niepotrzebnie fatygować dostawcy, jeżeli mamy taką możliwość tutaj na miejscu. W tle widzimy też materiały na posadzkę, paleta z cementem zapakowana, zabezpieczona przed deszczem oraz piasek do miksokreta, do jastrychu, do podkładu betonowego. Połowa osiedla jest już zalana, tak jak tutaj widzimy. Jakość posadzki według mnie i kierownika budowy jest, jest dobra. Tutaj chłopaki fajnie się szybko wyrobili z, z tym wylewaniem. Jedno mieszkanie, czyli około ponad, lekko ponad sto metrów kwadratowych posadzki wylewali przez jeden dzień, tak, tak mniej więcej to wychodziło. Czyli w cztery dni ogarnęli po prostu mm, całe połowę osiedla. Z wylaniem pozostałych budynków no, no, muszą poczekać na nas, aż rozłożymy styropiany, aż hydraulicy rozłożą instalację ogrzewania podłogowego. Mają drobne poprawki, ale, ale tutaj wszystkie przyjęli i, i wykonałem je z uśmiechem na twarzy. Bardzo lubię, bardzo lubię pracować z, z takimi młodymi, fajnymi firmami, które nie dyskutują mnie, tylko przyjmują wszystkie uwagi i realizują je bez żadnego zająknięcia. Posadzka na połowie budynków jest zalana, a na drugiej połowie rozpoczął się montaż styropianu podłogowego. Tutaj jesteśmy w pierwszym mieszkaniu z drugiej połówki. Do końca tygodnia całe ogrzewanie podłogowe tutaj w tych czterech budynkach na parterze powinno być rozprowadzone i front, i w zasadzie front dla posadzkarzy będzie już wtedy utworzony. Zakończył się też montaż ścian działowych. Tutaj tak jak widzicie, to już jest druga połówka, że tak powiem, budynku. Ściany są wykonane, dylatacja jest również tam już wykonana, piana jest położona. Trzeba teraz tylko wyciąć i robić kosmetykę ścian klejem do łączenia bloczków, aby nie było żadnych szpar, żadnych szczelin i żeby to było całkowicie przygotowane do szpachlowania. Znajdujemy się teraz w ostatnim budynku, jesteśmy w kotłowni, a może inaczej w pomieszczeniu kotła, bo według prawa to jest pomieszczenie kotła. Zastanawiacie się pewnie, co ze sprawą śmieci z kontenera, którą tutaj rozdmuchiwałem, nadmuchiwałem miesiąc temu. Sprawa potoczyła się w taki sposób, że no nie namierzyliśmy samodzielnie tego gościa. Tutaj mieliśmy kilka, kilka po prostu poszlak, przesłanek, ale nie, nie udało nam się namierzyć konkretnie, kto to jest, kim on jest, gdzie mieszka, gdzie ma tą firmę z której nam dorzucał śmieci. Ale zgłosiliśmy sprawę na policję, taka, taką decyzję podjął inwestor. Zgłosiliśmy sprawę na policję i policja na początku nie chciała się tym zająć, ale potem stwierdzili, że, że, że przyjadą i, i, i przesłuchają po prostu Pawła. Paweł złożył zeznanie i dostał informację, że po prostu ten człowiek dostał wezwanie na policję, żeby złożyć zeznania w jakiejś sprawie. Nie powiedzieli mu w jakiej, po to, żeby nie mógł się przygotować do, do po prostu do, do odpowiadania im w jakiś sztuczny sposób. No, no i generalnie nie, nie wiem, jak ta sprawa się potoczyła dalej. Nie, nie, nie wiadomo, czy to przesłuchanie już doszło do skutku, czy jeszcze nie, ale jeżeli dojdzie do skutku, jeżeli będziemy mieli jakąś informację z komisariatu, na pewno się tutaj z nią podzielimy. Też tutaj budujemy <laughs> coraz to lepszą relację z tym komisariatem w Kosakowie, bo no, no mają tutaj problem z dachem. Ja byłem tam na wycenie, zobaczyć to, obejrzeć, dobrać metody naprawy. Także tutaj też wykonaliśmy krok w ich stronę. No, no, no i zobaczymy, jak, jak ta sprawa potoczy się dalej. Trzymajcie kciuki, no mam nadzieję, że ten, który po prostu to wykonał, ten, który zawinił, no, no zostanie pociągnięty do jakiejś odpowiedzialności, albo chociaż do, jakiej, do jakiejś grzywny, no bo wygenerował nam realny koszt, no, który, który musimy ponieść z racji tego, że te, ten kontener nam zaśmiecił. No i teraz przechodząc tutaj do tego budynku, przechodziliśmy obok kontenera, który już jest lepiej ukryty, nie jest z brzegu w ogóle, tylko tak jest trochę w zakamarku. No ale i tak tutaj ludzie dorzucają, dużo mniej tego jest, ale i tak tutaj ten, który wie, gdzie on stoi, to dorzucają i tak te śmieci. Teraz przed chwilą byliśmy na zewnątrz oglądać, to jakieś baniaki dwudziestolitrowe po oleju przekładniowym po prostu są wrzucone. No na pewno to nie jest rzecz od nas z budowy. Musiało to na, do nas przyjechać z zewnątrz, no ale niestety prowadząc budowę, budując osiedle, no, no trzeba się niestety liczyć z czymś takim, że, że te rzeczy do kontenera będą dorzucane. Jesteśmy w pierwszym mieszkaniu, w najbardziej ukończonym. Chłopaki sobie rozstawili rusztowanie, ci od wełny, od wykończenia poddasza, zostawili sobie rusztowanie i rozpoczęli pracę związane z wełną mineralną. No tutaj najważniejsza rzecz, którą należy pamiętać, to taka, żeby tą wełnę naprawdę ciasno układać, ciasno, szczelnie, żeby nigdzie nie było po prostu mostka termicznego przez to. Należy ją też wtedy odpowiednio zabezpieczyć przed wilgocią, tą folię opóźniacz pary, która jest pod wełną, bo nad wełną jest membrana, która pełni taką samą funkcję. No po prostu trzeba ją ułożyć szczelnie, wszystkie łączenia posklejać dokładnie i ja na to na pewno będę zwracał mocną uwagę przy, przy odbiorach tej pracy. No rzecz, którą należy też pamiętać, to taka, że nie należy układać wełny zaraz albo w trakcie trwania prac tynkarsko-posadzkarskich, bo po prostu jest na tyle dużo wilgoci w środku budynku, że no, no ta wełna może ulec uszkodzeniu. Jak ona się namoczy, zawodni, no jest ją <laughs> potem ciężko w jakikolwiek sposób wysuszyć, a czasami jest to wręcz niemożliwe. Tak jak mówiłem, prace, prace związane z elewacją uległy już zakończeniu. No i tutaj też z tą deską wyciskaną na pewno będzie dużo, dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia, bo robimy to w, robimy to w trochę inny sposób niż standardowo, za pomocą takich systemowych listew. To jest nowy patent, yy, który wyprodukował Tytan.
No i Tytan, czyli tam firma Selena, grupa Selena, przyjechała też tutaj na miejsce wykonać, przeszkolili chłopaków z zrobienia tej deski wyciskanej, pomimo tego, że oni już mają doświadczenie w tym, robili to, ja wolałem mieć pewność, wolałem ich jeszcze raz przeszkolić już z tego konkretnego systemu, żeby po prostu nie było potem jakiejś lipy, jakichś jaj. No dobra, to wszystko na dzisiaj. Mówię do Was Kacper. Widzimy się za mniej więcej miesiąc z podsumowania miesiąca, już, już, już wtedy to będzie siódme, także te roboty wewnętrzne już teraz chylą się ku zakończeniu, a no za, <laughs> za miesiąc to już na pewno będą na, na końcówce i tutaj powoli będzie, myślę, będziemy odpalać prace związane z zagospodarowaniem terenu. No i co, szykujemy się na odbiory. Pie- pięć mieszkań mamy sprzedanych, jedno się teraz ostatnio chyba tam zarezerwowało, z tego co rozmawiałem. Trzy zostały, prawdopodobnie jeżeli nie uda nam się sprzedać wszystkich w trakcie budowy, to, to te, co zostaną, po prostu będziemy wykańczać pod klucz, bo no jest bardzo duże zainteresowanie tym produktem. Generalnie to nie jest nic nowego, że zainteresowania nowymi, wykończonymi mieszkaniami jest duże, ale sami się zdziwiliśmy, jak duże ono w rzeczywistości jest. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia za, do zobaczenia, do usłyszenia za miesiąc. Na razie, cześć.